Coraz częściej odkrywam w sobie niepokój. I to jest taki, taki, taki dobry moment. Odkryć w sobie niepokój. Bo ktoś nie zrobił tak, jak prosiłeś, bo ktoś cię zostawił, bo coś zadziało się, na co nie masz wpływu, ale że nie ty wywołałeś, ale to wydarzenie wpływa na ciebie. Wiem, że, że modlitwa jest ważna, ale cieszę się na ten adwent, bo to jest taki dobry czas, żeby znowu Panu Bogu rękę podać. Mocniej, wyraźniej i znowu na nowo. To, co Augustyn odkrył w sobie, z taką zadziwiającą szczerością napisał: niespokojne jest serce moje, dopóki nie spocznie w Bogu. Jedno zdanie, a ile tam jest treści. To jest bardzo ważne, żeby to jedno zdanie rozbierać na części, żeby się zastanawiać, poszukiwać, stawiać pytania, często bez odpowiedzi, bez natychmiastowej odpowiedzi. To takie niepopularne dzisiaj. Tak mało takiej postawy dzisiaj. Zastanawiam się, czy nie jestem kolejną gadającą głową. Ale podałem rękę paru osobom, zadzwoniłem do paru osób. Utwierdzili mi, mnie w tym, że rób, że to jest ważne. Gdzieś tam miałem taki moment, że nie chciałem nawet, że po co, to nie ma sensu. A potem odkryłem, że sam przechodzę pewną drogę, że szukam pokoju, że potrzebuję pokoju i że jest możliwy pośród niepokoju wtedy, kiedy komuś podasz rękę. Niespokojne jest serce moje, tak, to prawda. I teraz pytanie, co z tym zrobię? I kiedy? Panie Boże.